W 1923 roku w Tennessee Rafe i Danny bawią się starym, zepsutym dwupłatowcem, udając żołnierzy z czasów I wojny światowej. Obserwują też ojca Rafe'a, który lata swoim samolotem nad farmą. Po wylądowaniu mężczyzny dzieci zakradają się do samolotu, aby dalej się bawić, ale przypadkowo uruchamiają go. Dzieci wpadają w panikę, gdy samolot przez kilka minut leci bez kontroli, ale na szczęście udaje im się zatrzymać go na środku pola. Kiedy wracają, ojciec Daniego wściekle wyciąga go z samolotu i bije za to, że bawił się z Rafe'em, nazywając go głupim chłopcem, który nie umie czytać. Rafe chwyta stare śmigło i uderza nim mężczyznę, nazywając go brudnym Niemcem. Ojciec Daniego wyjaśnia, że walczył z Niemcami podczas wojny w nadziei, że nikt nigdy nie zobaczy tego, co on widział. Następnie odchodzi, więc Danny mówi Rafe'owi, że jest jego najlepszym przyjacielem, po czym biegnie za ojcem. W 1941 roku II wojna światowa osiąga swój szczyt. Danny i Rafe są porucznikami w siłach powietrznych i zawsze lubią popisywać się swoimi umiejętnościami pilotażowymi. Ich koledzy z drużyny są pod wrażeniem, ale major Doolittle jest zirytowany. Pewnego popołudnia Doolittle informuje Rafe'a, że został przyjęty do brytyjskiej eskadry Orłów, więc musi wybrać między pozostaniem w amerykańskich siłach powietrznych a wyjazdem do Londynu. Kiedy Rafe prosi o radę, Doolittle odpowiada, że wybrałby Londyn. Później Rafe mówi Daniemu, że Doolittle przydzielił go do Londynu, zamiast przyznać, że to była jego decyzja, ale Danny nadal jest zdenerwowany. Zawsze chciał walczyć razem z nim i nie może zaufać nikomu innemu, że będzie go wspierał. W pociągu do Nowego Jorku Evelyn i jej przyjaciele rozmawiają o tym, jak wygląda praca pielęgniarek w wojsku. Evelyn opowiada, że 4 tygodnie temu miała romans z Rafe'em, opisując go jako najbardziej romantyczne dni w swoim życiu. Poznała go podczas badania wzroku, które wykazało, że nie widzi dobrze. Rafe miał dysleksję, ale wszystko inne widział doskonale, więc Evelyn i tak go przepuściła. Potem, kiedy Evelyn podała mu zastrzyk, zbliżyli się do siebie, ponieważ ich ojcowie byli weteranami, ale Rafe nadal flirtował. Nagle zaczął czuć się źle i Evelyn zdała sobie sprawę, że przyniósł kartę innego żołnierza tylko po to, żeby znów ją zobaczyć. Zastrzyk już otrzymał, a ponowne podanie leku spowodowało, że zemdlał, uderzając się w nos podczas upadku. Wieczorem Rafe czekał na Evelyn przed szpitalem z szampanem. Jego nos nadal bolał, więc ona się nim zajęła i skończyło się na pocałunku. Kiedy pociąg przyjeżdża na stację, Rafe czeka na Evelyn z małym origami w kształcie ptaszka. Przyprowadził kilku swoich kolegów z drużyny i przedstawia ich innym pielęgniarkom, aby wszyscy mogli razem pójść do klubu i się zabawić. Żołnierze starają się flirtować z pielęgniarkami, ale nie są w tym zbyt dobrzy. Kiedy wszyscy są zajęci, Rafe i Evelyn zakradają się do portu i zabierają policyjną łódź, aby dostać się na elegancki statek wycieczkowy w pobliżu. Całują się na platformie, która ich wnosi, ale przypadkowo naciskają dźwignię i platforma nagle wpada do wody. Na szczęście udaje im się utrzymać. Kiedy wracają do hotelu, Rafe mówi jej, że jedzie do Londynu i przyznaje, że zgłosił się na ochotnika. Obiecuje, że wróci po nią i prosi, żeby nie przychodziła na dworzec, bo to byłoby dla niej zbyt bolesne. Evelyn daje mu swój szalik na pożegnanie. Następnego dnia Danny odprowadza Rafe'a.
Evelyn i tak się pojawia, ale spóźnia się, więc Rafe widzi ją tylko z okna pociągu. W miarę trwania wojny brytyjskie siły powietrzne mają coraz większe trudności z utrzymaniem kontroli nad przestrzenią powietrzną. Rafe zostaje przydzielony do samolotu pełnego śladów po kulach i plam krwi poprzedniego pilota, który zginął dopiero po wylądowaniu. W Stanach Zjednoczonych prezydent mówi swojemu zespołowi, że muszą bardziej pomóc Europie w pokonaniu nazistów. W odpowiedzi na to Japonia planuje odwet w postaci zniszczenia amerykańskiej floty Pacyfiku w Pearl Harbor. Zespół pielęgniarek Evelyn i eskadra Daniego zostają wysłani do Pearl Harbor, gdzie piloci ozdabiają swoje samoloty zabawnymi rysunkami. W miarę upływu tygodni Evelyn i Rafe zawsze piszą do siebie listy, dzieląc się informacjami o swoim życiu. Rafe wyjaśnia, że trudno jest nawiązywać przyjaźnie, ponieważ codziennie giną mężczyźni na polu bitwy. Przynajmniej jest dumny z tego, że dobrze kieruje swoją drużyną i jak dotąd nie przegrał żadnej bitwy. Stany Zjednoczone wysyłają floty na Atlantyk, admirał nie jest zbyt zadowolony z tych dziwnych taktyk. Japonia potajemnie fotografuje wszystko, aby śledzić ich pozycję i przygotowuje torpedy do wielkiego ataku. Pewnego dnia baza w Londynie uruchamia syrenę, a drużyna Rafe'a pędzi do samolotów, aby wziąć udział w kolejnej bitwie. Ich praca zespołowa jest bez zarzutu i w ciągu kilku minut zestrzeliwują kilka samolotów wroga. Niestety, wróg zaskakuje samolot Rafe'a od tyłu i udaje mu się go zestrzelić, powodując wyciek paliwa. Gdy wybucha pożar, Rafe nic nie widzi i nie może się wydostać, ponieważ osłona kokpitu się zablokowała. Strzelając do szyby, aby ją rozbić, ale zanim zdążył uciec, samolot został ponownie trafiony i szybko spadł, rozbijając się o powierzchnię morza. W międzyczasie Danny ogląda walkę bokserską na jednym z nowo przybyłych okrętów marynarki wojennej i nawet obstawia wyniki. Wszyscy żołnierze kibicują swoim ulubionym zawodnikom, a Danny cieszy się, widząc zwycięstwo swojego faworyta. Jednak zabawa zostaje przerwana, gdy otrzymuje straszną wiadomość. Kilka minut później Danny odwiedza Evelyn, aby poinformować ją, że Rafe zginął w walce. Rozmawiają o tym, jak bardzo czują się samotni bez Rafe'a, a Danny dowiaduje się, że jego przyjaciel zgłosił się na ochotnika. Była drużyna Rafe'a i pielęgniarki zbierają się, aby wypić toast za Rafe'a i pożegnać go. Kilka dni później Evelyn jest zdruzgotana, otrzymując ostatnie listy, które wysłał jej Rafe. Japonia nadal przygotowuje się do wielkiego ataku i próbuje wysyłać fałszywe wiadomości do swoich żołnierzy, wiedząc, że USA ich szpiegują. Jednak amerykański zespół wywiadowczy domyśla się, że coś się dzieje. 3 miesiące później Danny i Evelyn nadal spędzają razem czas, znajdując pocieszenie we wspólnym smutku. Evelyn zapomina chusteczkę w restauracji, więc Danny idzie do domu pielęgniarki, aby ją zwrócić. Umówili się, że będą się częściej spotykać, chociaż Evelyn nie jest tego pewna. Następnego dnia inne pielęgniarki drażnią ją i zapewniają, że nie ma nic złego w tym, że chce ruszyć dalej. W domu Evelyn chowa listy i orygami w kształcie ptaka, żegnając się z nimi na zawsze. W Waszyngtonie odkrywają, że japońska flota zaginęła, a samoloty nie mogą jej znaleźć, co jest niezwykle podejrzane.
W Pearl Harbor Danny stał się bardzo dobrym liderem zespołu. Evelyn przychodzi go odwiedzić, a Danny przyznaje się swoim przyjaciołom, że czuje się źle z powodu zakochania się w dziewczynie swojego najlepszego przyjaciela, ale oni zachęcają go, aby ruszył dalej. Następnie Danny zabiera Evelyn na lot, aby mogli razem oglądać zachód słońca na niebie. Kiedy wracają, chowają się w garażu spadochronowym i robią niegrzeczne rzeczy. Następnego ranka Evelyn ma pewne wątpliwości co do tego, co zrobili, ale Danny zapewnia ją, że wszystko jest w porządku i zgadzają się zacząć się spotykać. Z upływem dni Danny i Evelyn są bardzo szczęśliwi w swoim nowym związku. Japonia i Stany Zjednoczone nadal szpiegują się nawzajem i muszą snuć wiele domysłów, aby zrozumieć, co próbują im przekazać ich służby wywiadowcze. Floty i samoloty obu stron są codziennie przemieszczane, aby utrzymać wroga w stanie gotowości. Pewnej nocy Evelyn pracuje w szpitalu i kiedy podnosi wzrok, jest zszokowana, widząc tam Rafe'a. W tym samym czasie Danny otrzymuje list od Rafe'a, w którym ten opowiada mu, co się stało. Rafe przeżył katastrofę i myśląc o Evelyn, znalazł siłę, by wydostać się z samolotu i dopłynąć do powierzchni. Znalazła go francuska łódź rybacka i pozostał we Francji, dochodząc do siebie. Płacząca Evelyn próbuje pocałować Rafe'a, ale cofa się, czując się winna. W tym momencie zostają znalezieni przez Daniego, a Rafe odchodzi, gdy zdaje sobie sprawę, co się dzieje. Następnie Rafe udaje się do baru, aby spotkać się z kolegami z drużyny i podzielić się swoim doświadczeniem. Kiedy pojawia się Danny, Rafe wznosi szyderczy toast w jego imieniu. Dochodzi do kłótni, ponieważ Danny przypomina Rafe'owi, że uważali go za zmarłego, ale Rafe nadal uważa, że przyjaciel go zdradził i nagle uderza go pięścią. Pozostali żołnierze próbują ich rozdzielić, ale bezskutecznie, a dwójka nadal się bije, niszcząc wszystko w barze. Wkrótce przybywa policja i wszyscy w barze uciekają. Rafe i Danny wsiadają do samochodu i odjeżdżają, aż znajdują miejsce, gdzie mogą spokojnie porozmawiać. Danny chce się pogodzić, ale Rafe nie widzi możliwości powrotu do normalności. Następnego ranka armia japońska jest w końcu gotowa do rozpoczęcia ataku. Armia amerykańska otrzymuje wiadomości, że rozmowy pokojowe zakończyły się niepowodzeniem, a Japonia zniszczyła wszystkie swoje maszyny szyfrujące. Żołnierze w radarowni zauważają dużą mgłę, ale uważają, że jest zbyt duża, aby mogły to być samoloty. Amerykanie podejrzewają nadchodzący atak, ale nie mogą zgadnąć, gdzie. Wkrótce japońskie samoloty docierają do Pearl Harbor, a niektórzy piloci lecą tak blisko ziemi, że próbują ostrzec niewinnych cywilów. Po dotarciu do bazy otwierają ogień ze wszystkich rodzajów broni. Wszyscy są zaskoczeni i muszą biec wśród eksplozji, aby zorganizować kontratak. Rafe i Danny budzą się w samochodzie i natychmiast ruszają, aby dołączyć do swojej drużyny. Amerykańskie statki wybuchają jeden po drugim wraz z całą załogą, a dziesiątki ludzi giną od jednego uderzenia. Każdy, kto przeżył torpedy, zostaje powalony gradem kul, który nie pozostawia ani jednego sprawnego statku. W domu pielęgniarki Evelyn widzi atak i mówi swoim przyjaciołom, aby pobiegli do szpitala.
Kiedy biegną ulicami, wielu z nich również ginie. Japońskie samoloty otwierają ogień do budynków, likwidując żołnierzy, którzy nadal są w łóżkach. Ciała piętrzą się w całym porcie, a mężczyźni są zdruzgotani śmiercią swoich kolegów z drużyny w ich ramionach. Ocalali na nielicznych stojących statkach otwierają ogień z broni pokładowej i udaje im się zestrzelić jeden lub dwa samoloty, ale nadal są w wyraźnej, niekorzystnej sytuacji. Amerykańscy żołnierze biegnący do swoich samolotów również znajdują się pod intensywnym ostrzałem, więc większość z nich nie jest w stanie dotrzeć do celu. Kilku żołnierzy próbuje otworzyć ogień z broni palnej, jaką tylko uda im się znaleźć, a nawet wspina się na dach, aby uzyskać lepszy widok, ale oni również szybko zostają zestrzeleni. Wkrótce samoloty również zostają wysadzone w powietrze, powodując kolejne eksplozje, które zwiększają liczbę ofiar. Danny i Rafe wyskakują z samochodu i starają się jak najlepiej przemknąć między eksplozjami i kulami, mając nadzieję, że znajdą sprawny samolot, którym będą mogli walczyć. W szpitalu pielęgniarki i lekarze muszą przenieść pacjentów z dala od okien, ponieważ budynek również jest atakowany. Zakrywają się materacami, aby chronić swoje ciała przed spadającymi odłamkami, gdy ściany szpitala się rozpadają. Po długim biegu Rafe'owi i Daniemu udaje się wejść do budynku i zadzwonić po posiłki. Sąsiedni budynek wybucha i niszczy wszystkie linie, więc duet jest zmuszony do dalszej ucieczki. Danny prowadzi Rafe'a i grupę żołnierzy z powrotem do swojego samochodu, wyjaśniając, że w pobliżu znajduje się mały pas startowy, który nie został jeszcze trafiony. Kilka samolotów leci za nimi, otwierając ogień, ale mężczyźni schylają się i udaje im się uniknąć kul, chociaż samochód zostaje uszkodzony. Na brzegu statki nadal toną, a żołnierze giną. Ci, którzy próbują pływać, są zestrzeleni przez samoloty. Niektórzy mężczyźni próbują ukryć się pod zatopionymi statkami, podczas gdy inni utknęli pod ciężarem statku i powoli toną. W szpitalu pielęgniarki i lekarze muszą korzystać z innych pomieszczeń, takich jak kuchnia, aby opiekować się pacjentami. Panuje absolutny chaos, co negatywnie wpływa na jakość opieki. W międzyczasie grupa w samochodzie dociera do ostatniej stojącej bazy i zabiera całą broń, jaką może znaleźć. Desperacko chcą otworzyć ogień, ale Rafe zmusza ich do czekania, aby nie zdradzić swojej pozycji. Japońskie samoloty przelatują obok, niczego nie widząc, a Rafe każe grupie wyjść i otworzyć ogień, gdy wróg patrzy w drugą stronę. Japonia natychmiast odpowiada ogniem, likwidując kilku żołnierzy. Danny jest zdruzgotany śmiercią przyjaciela, a Rafe musi go odciągnąć na bok. Kiedy nadarza się okazja, grupa biegnie, aby dostać się do pozostałych samolotów, ale Japończycy szybko się zorientowali i wysadzili kilka z nich. Danny i Rafe startują razem ostatnimi dwoma samolotami, zgadzając się współpracować jak za dawnych czasów. Udaje im się dotrzeć do pasa startowego tuż przed tym, jak wróg wysadza hangar. Wykorzystując stare taktyki i doskonałą pracę zespołową, duet lata wokół bazy, niszcząc jak najwięcej japońskich samolotów. Mężczyźni na ziemi zapewniają wsparcie ogniowe, zestrzeliwując samoloty, które próbują uciec. Następnie duet dociera do portu, gdzie dzięki współpracy Daniego i Rafe'a udaje się pokonać kilka japońskich samolotów. Ponieważ nie mają już elementu zaskoczenia, wróg jest zmuszony do odwrotu.
W szpitalu nie ma wystarczającej liczby personelu i środków, aby uratować wszystkich, więc Evelyn otrzymuje polecenie, aby podzielić pacjentów na tych, którzy mogą wyzdrowieć, i tych, którzy nie mają szans. Zaczynają przybywać również cywile, a pielęgniarki są zdruzgotane widokiem ciała jednego ze swoich kolegów. Wkrótce reszta żołnierzy wypływa łodziami, aby przeszukać wody i ratować ocalałych, ale znajdują głównie ciała. Rafe i Danny zatrzymują się w szpitalu, aby oddać krew, co sprawia, że sytuacja wokół Evelyn staje się niezręczna. Następnie dołączają do ekipy ratowniczej, która przenosi przewrócony statek, aby spróbować uratować kilku żołnierzy uwięzionych w środku. Niestety narzędzia nie są w stanie wystarczająco szybko otworzyć otworu i ostatni mężczyźni giną. Następnego dnia prezydent USA mówi o tym incydencie na konferencji i oficjalnie ogłasza stan wojny z Japonią. Jego doradcy są zaniepokojeni jego planami, ale prezydent wstaje z wózka inwalidzkiego, aby udowodnić, że mogą osiągnąć wszystko. Po ceremonii poświęconej wszystkim poległym żołnierzom Evelyn rozmawia z Rafe'em na osobności i dowiaduje się, że on i Danny będą współpracować z majorem Doolittlem w tajnej misji. Evelyn wyjawia, że jest w ciąży z dzieckiem Daniego i wyjaśnia, że odda mu całe swoje serce, ale będzie też kochać Rafe'a przez całe życie. Później Evelyn idzie pożegnać chłopaków, a Rafe w końcu pozwala Daniemu być szczęśliwym. Żegnając się, Evelyn obiecuje Daniemu, że będzie na niego czekać i nie zostawi go dla Rafe'a. Kiedy duet spotyka się ponownie z Doolittlem, dowiadują się, że otrzymali srebrną gwiazdę i awans do stopnia kapitana. Doolittle mówi im, że tajna misja jest niezwykle niebezpieczna i prawdopodobnie nie wrócą, ale oni nadal chcą walczyć za swój kraj. Później Rafe spala listy Evelyn i próbuje przekonać Daniego, aby nie brał udziału w misji, ale ponieważ Danny nie wie o dziecku, odmawia rezygnacji. Zespół tajnej misji trenuje przez wiele miesięcy i w końcu jest gotowy do działania w 1942 roku. Doolittle wygłasza inspirującą przemowę, podczas gdy mechanicy demontują ciężkie części samolotu, aby mógł latać szybciej. Przed odlotem przeprowadzają kilka próbnych lotów, a nawet Doolittle popisuje się swoimi umiejętnościami. Samoloty są transportowane na amerykańskich statkach, a Doolittle wyjaśnia, że będą atakować Tokio. To długi lot, więc aby zatankować, zatrzymają się w Chinach, a Doolittle uczy ich, jak powiedzieć jestem Amerykaninem po chińsku. Rafe i Danny martwią się różnicą w liczbie pilotów, ale Doolittle zapewnia ich, że ma plan. W bazie Evelyn prosi przyjaciela o przysługę i ten pozwala jej usiąść w pokoju komunikacyjnym, aby mogła słuchać, jak radzą sobie Danny i Rafe. Doolittle omawia plan ze swoją drużyną i zaskakuje wszystkich, ogłaszając, że też poleci, co nie podoba się jego przełożonym. Niestety, armia japońska wykrywa ich obecność wcześniej niż planowano. Przynajmniej ludzie Doolittla dowiadują się o tym, szpiegując japońską komunikację, i Amerykanie mogą się przygotować. Ponieważ nie mogą zatrzymać się w Chinach, nie mają wystarczającej ilości paliwa na całą bitwę, więc zaczynają usuwać z samolotów jak najwięcej ciężaru. Rafe i Danny podają sobie ręce i obiecują sobie, że będą ostrożni. Na szczęście zespół składa się z doświadczonych pilotów i udaje im się wystartować z krótkich pasów startowych statku.
Kiedy znajdują fabryki w Tokio, natychmiast zaczynają zrzucać bomby, niszcząc kilka budynków. Japońscy żołnierze biegną do broni, aby odpowiedzieć ogniem, a wiele z ich samolotów zostaje poważnie uszkodzonych. To powoduje ich upadek i śmierć pilotów, co jeszcze bardziej zmniejsza ich i tak już niewielką liczbę. Ocalałe samoloty unikają ataku najlepiej, jak potrafią, i lecą dalej, jednak lecą na ślepo, ponieważ statek, który je przywiózł, również zostaje zestrzelony. Tracą kontakt z bazą, a Evelyn nie wie już, co się dzieje. Zespołowi kończy się paliwo i obawiają się, że nie dadzą rady, ale na szczęście Rafe dostrzega pola ryżowe i postanawiają tam wylądować. Niestety śmigła samolotu Rafe'a przestają działać, a planowane lądowanie kończy się katastrofą. Gdy wokół nich rozprzestrzenia się ogień, ocalali opuszczają wrak, ale zostają otoczeni przez japońskich żołnierzy, którzy otwierają ogień. Rafe i jego ludzie strzelają z ukrycia, tracąc wszelką nadzieję na ucieczkę. W tym momencie pojawia się samolot Daniego i w ciągu kilku sekund zestrzeliwuje większość Japończyków. Jednak samolotowi kończy się paliwo i rozbija się w pobliżu. Martwiąc się o swoich przyjaciół, ekipa Rafe'a wychodzi z ukrycia i biegnie przez pole, strzelając do każdego wroga ukrywającego się w wysokiej trawie. Rafe znajduje Daniego z kawałkiem metalu utkniętym w szyi i próbuje mu pomóc, ale zostaje trafiony przez wroga od tyłu. Japońscy żołnierze otaczają wszystkich ocalałych i zaczynają ich wiązać. Rafe znajduje porzucony karabin i otwiera ogień, szybko likwidując kilku przeciwników, zanim kończy mu się amunicja. Wróg przygotowuje się do oddania strzału w kierunku Rafe'a, jednak Danny rzuca się przed niego i zasłania go swoim ciałem. Pozostali amerykańscy żołnierze wykorzystują to zamieszanie, aby sięgnąć po granat i wykończyć ostatnich kilku Japończyków. Rafe podbiega do Daniego i opowiada mu o dziecku, mając nadzieję, że da mu to siłę, by pozostać przy życiu. Danny odpowiada jednak, że to on będzie ojcem i umiera w ramionach przyjaciela. Chwilę później chińska armia odnajduje grupę i ratuje ją. Kiedy Rafe wraca do Stanów Zjednoczonych, Evelyn cieszy się na jego widok, ale załamuje się, gdy zdaje sobie sprawę, że trumna, którą przywieźli, zawiera ciało Daniego. Wszyscy ocalali z bitwy o Pearl Harbor, w tym pielęgniarki i lekarze, otrzymują medale za odwagę i stają się inspiracją, która pomaga Stanom Zjednoczonym wygrać wojnę. W końcu Evelyn rodzi dziecko i nadaje mu imię Danny. Rafe zostaje jego ojcem i zabiera go na loty, aby uczcić pamięć Daniego. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.